Przed e, sparingiem nie, nie czuję żadnego e, przepływu adrenaliny, natomiast jestem bardziej skupiony, bo skupiam się na tym, by, by w ringu pokazać to, nad czym pracuję, by wykorzystywać swoje atuty i zawsze przed sparingiem odchodzę trochę na bok, robię sobie walkę z cieniem, przerabiam sobie swoje e, najlepsze akcje, to co chcę robić i wychodzę do ringu i, spre, i pracuję. Sparring to jest e, prawdziwy męski masaż twarzy. Jak na pierwszy sparring nie jest źle, natomiast jeszcze oczywiście sporo brakuje. Taki sparring to też jest lekcja dla mnie, dla trenera, odpowiedź właściwie, na czym musimy się skupić, na czym musimy bazować, na co musimy poprawiać. Dzisiaj z Maćkiem, zawodnikiem bardzo szybkim, więc dodatkowo utrudnione zadanie, bo to sparring był bardziej techniczny, więc yy, idziemy do przodu. Za mną już yy, bodajże piąty tydzień przygotowań. Pierwsze oznaki zmęczenia są, ale teraz trochę zmienimy plan treningowy z tego względu, że wchodzimy w okres sparingowy. Będzie więcej sparingu, mniej już treningów takich typowo wytrzymałościowych. Głównie wytrzymałość teraz będziemy wypracowywać w sparingach. Chodzi o to, by sto młotów zmieścić w trzech minutach. Zrobiliśmy w dwie pięćdziesiąt.
dwadzieścia sekund minęło. Dwa.
Dobra. O, dobra jest lekka. Ja biję pięćdziesiąt razy. Dobry, nie?
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.